Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj trochę inny format. Yy, gramy w... Yy, to nie gramy, ale to jest moje losowanie, moje szczęście. Yy, toty. Yy, po prostu otwierałem paczki, dużo paczek. I czy udało... Sprawdźcie, czy udało mi się wygrać toty. Yy, oczywiście na początku zachęcam do zasubskrybowania i do polajkowania tego kanału, tego filmu. I do skomentowania, czy mam farta, czy nie. Tutaj oglądamy sobie. <clears throat> Tutaj miałem dużo paczek dość. Dużo paczek, też dużo miałem e, tradowanych paczek, też miałem dużo słabszych paczek. Tutaj no niestety jakąś, trafiłem jakąś babeczkę. E, z jakimś Palaciosem, no to, to, to nie jest interesujący w ogóle drop. Te pierwsze paczki będą takie nie- nieemocjonujące. Tutaj jakiś Barrow. Nie wiem, kim on jest. Mm. I tak. Yy, nagrywam ten film, bo w tamtym mi się nie nagrał po prostu dźwięk. I znowu trafiam Barrowa plus Kokę i jakiegoś tam ziomka. Tu myślałem, co z nim zrobić. Yy, tutaj kolejna paczuszka. I tutaj jest Aleksander. No to na S B C będzie idealnie. Właśnie, nawet jak nie ma yy, Toty, to jest S B C na S B C. Tutaj Milinkowicz Savic, nawet spoko drop. Choć tak nie będzie yy, wpasował się do mojego teamu, bo mój team jest po prostu dobry. Tutaj Guessant, Guessant. Nie jest to dobry traf. Tutaj ich sprzedałem. Po prostu. Tutaj kolejny yy, traf i tutaj yy, Ikar Gundogan. To jest bardzo dobry traf. I tutaj jeszcze Brzozowicz. Mm. Tutaj teraz otwieramy um, jaką paczuszkę tutaj, taką paczuszkę tutaj. Fajna. Stanway to najgorszy ogólnie drop. Ale przepaliłem już ją w W B S na inną paczkę, więc <laughs> więc jest dobrze, jest dobrze. Um, Spizzę jakąś babeczkę kolejną. Te babeczki w ogóle są useless. Jakby kto wymyślił, żeby yy, babeczki tutaj ten, tutaj otwieramy paczkę i tutaj jest Nacho Fernandez i Elanga, bo to nie Elanga. Kto wymyślił w ogóle, żeby baby tutaj jakby w tej grze były? Nie wiem. Tutaj Fabinho yy, i Groenen, coś takiego. Te paczki nie są na razie ekscytujące, zaraz będą Undav. Yy, Undav ma ciekawą historię. Yy, też był przez wiele klubów yy, mówiony, że jest słaby i że jest wolny. Tutaj jakaś Shea yy, i jakiś meczek z yy, Blue Gigi. <clears throat> Tutaj teraz, to, tutaj się zaczyna trochę mięsko, tutaj są już lepsze paczki i tutaj wymienna buchl. I ogólnie do, wymie-, dobrze wymienne karty tutaj siadły. Jeszcze Thuram, właśnie takie fajne karty tutaj siadły. I wszystkie sprzedałem. siedem tysięcy coinów, no nie przydadzą mi się do składu. Tutaj trzy ostatnie dobre paczki. Tutaj Gabriel to jest bardzo dobry traf. Jeszcze Coman, no tutaj bardzo dobre trafy. Ym. A, i no cztery paczki jeszcze zostały. Tutaj otwieramy. I Endler, fajna na y, W B S też. McAllister, który skoczył do mojego składu. Ale zaraz tam wyskoczy, bo kupuję Fede Valverde. Tutaj Torf. Torf średni. Przepaliłem go dosłownie na tę paczkę albo na inne te paczki. Um, I tutaj takie paczuszki zostały. Z tej paczki Williamson, ok, trop. Jeszcze Carvajal i Rodman, spoko. I z tej paczki Van Dijk. Powtórka Van Dijk'a. Jeszcze Dumorey, y, która weszła do mojego składu, Neuer i tam ktoś jeszcze był, Isco chyba. Y, no i tak. Nie ma tu już żadnych paczek. I to tyle. Nie trafiłem żadnego toty. Taki clickbait trochę na początku filmu. Zapraszam do subskrybowania i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!